Siemanko, ja jestem Lucek, a to jest Farming Simulator 2015. Cześć ludzki. Będziemy dzisiaj zmagać się z trocinami. Spróbuję w końcu załatwić ten problem raz na zawsze. W poprzednim odcinku kupiłem sobie, a właściwie dodałem sobie do gry takiego moda. To jest taki podajnik do tej standardowej rębaczki, czy do tego rębaka standardowego, który jest w grze. Natomiast ten rębak jest mało skuteczny. I niestety, aby go użyć, muszę być w ciągniku i zrzucić sobie tutaj wszystkie te kłody i tym HDS-em po prostu podawać do rębaka kolejne kłody, prawda? Natomiast ja sobie pobrałem moda i zainstalowałem moda, modyfikację, która jest rębakiem. W ogóle tutaj jest jeszcze taka fajna naczepa do drewna, do kłod i ona właśnie samo się rozładowuje. To, z czym ja miałem problemy w którymś tam odcinku, żeby ją rozładować w miejscu, gdzie jest pociąg, ale tym się zajmiemy może w następnych odcinkach. Tutaj mam dwie opcje. Jest jeden rębak i jest drugi rębak. I jeden rębak jest stojący i on jest prawdopodobnie samowystarczalny. Nie jestem pewny, bo jeszcze ich nie kupowałem, natomiast tutaj jest coś, co mnie interesuje. Jest to prawdopodobnie rębak z większym, dłuższym podajnikiem. Sprawdźmy go. Wezmę sobie ten traktor, odczepimy wszystko i jedźmy na miejsce. Zobaczymy, co to właściwie. Zresetujmy może sobie to urządzenie. Nie ma sensu jechać tutaj kawałek. Chociaż tutaj coś mamy. Wejdź do pojazdu. Zobaczmy. Ej. Aha, momencik, ja tu miałem źle wybrane. Bo tu ciągniki, wszystkie rodzaje, dobrze. I tutaj mamy nasz pojazd, który sobie resetujemy. I sprawdźmy, jak to wygląda, jak to działa i czy to w ogóle działa. Nie jestem pewny, czy to będzie, czy ten rębak będzie działał jakby samoczynnie, ale zaraz wszystko sobie sprawdzimy. Jak to wygląda. Dobra, tutaj widzimy, że podajnik jest dłuższy, niewiele dłuższy, ale jest dłuższy i powinien wystarczyć, aby chociażby te kłody 3-metrowe nam załatwić. Ogólnie ta maszyna jest nieco większa niż ta standardowa. A zobaczmy sobie jeszcze ten rębak stojący. Hops. Ok. I teraz resetujmy sobie pojazd na miejsce i zobaczmy, jak to wygląda. O proszę, to jest taka sobie maszyna. Jak się tego używa? Czy tego się jakoś używa? Musi się używać. Ha, ha, ha.
Ale jak to podłączyć, jak to rozwinąć? To jest ciekawe. Nie da się do tego wsiąść. Dziwne, prawda? Prawdopodobnie trzeba tu jakoś podłączyć ciągnik. Oj, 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 jest dziwnie. <laughs> Nie wiem, jak tego używać. Naprawdę. Czy tutaj trzeba jakoś... Tak mi się wydaje, że trzeba jakoś ciągnik chyba podłączyć. Albo przewieźć to przy pomocy jakiegoś wózka widłowego. Nie jestem pewny, ale musi być sposób, aby to włączyć. Nie mogę w żadnym miejscu tutaj wejść. Zresztą miejsca fotela jakby siedziska dla operatora tutaj nie ma. I też nie ma prawdopodobnie żadnego miejsca, aby podłączyć ciągnik. Nic tu się nie podłącza. Mogę to lekko przesunąć, ale to bez sensu. No dobra. Dzisiaj sobie w takim razie spróbujmy ten... Jeśli macie w ogóle jakiś pomysł z tym rębakiem, chodzi mi o ten, który przed chwilą tam męczyliśmy, to dajcie znać. No dobra. Jest ranek, 5:24. Jedziemy sobie w miejsce właściwie, gdzie mam trociny. Przepraszam, nie trociny, tylko drzewo, ale moment. Bo tutaj chyba miałem już przyszykowane wszystko. I jeśli... Aha, tak. Tutaj jest przyczepa. Tutaj ustawimy sobie rębak tyłem, ale znowu jest tutaj problem, bo ja prawdopodobnie będę musiał mieć tak. Tutaj widzimy, że jest żółta, nie wiem jak to nazwać, żółta ośka napędowa do tej maszyny. I niestety prawdopodobnie, aby jej użyć, będę musiał mieć podłączony ciągnik. Tak, zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. A to jest bardzo ciekawe, bardzo fajnie wykonany jest ten mod, bo chyba w tamtym rębaku poprzednim mieliśmy... Nie było to zintegrowane, wiecie, z ciągnikiem. Ja nie muszę się przełączać między... Aha, jestem przełączony na ten. Dobra. Jakie są jeszcze opcje z kamery? O, tutaj ta kamera to tak nieciekawie wygląda troszeczkę. A nie, moment. Dobrze, dobrze wygląda. Mamy tutaj widok z HDS-a. Jest spoko. Dobra, można tu rozłożyć podpory, rozłożyć... Okej, jest myślę super. I ja nie muszę się przełączać między maszyną a ciągnikiem. No nic, sprawdźmy. Dobra, to teraz musimy dostarczyć jakoś kłody. I myślę, że dobrym sposobem do tego będzie właśnie wykorzystanie mojego nowego urządzenia, mojej nowej naczepy.
Oczywiście to jest też modyfikacja do gry. Oj, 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 nie w tą stronę skręciłem. I ona potrafi po prostu wyrzucić wszystkie kłody w jedno miejsce. A moment, czy ja dobrze... Aha, bo tutaj jest w ten sposób. Tutaj jest jakby od frontu. O tak. Ha, jak to ustawić dobrze? No to nie ma aż takiego dużego znaczenia chyba. Ale widzę tutaj pewne możliwości. No dobra, za chwilę sobie to jeszcze obczajmy. Tak, to będzie fajna opcja, tak myślę. <laughs> Nawet jakoś tak sobie ustawimy i też będzie chyba dobrze. Zresztą zobaczymy. Chodźmy teraz tutaj do mojego leśnego miejsca i mam tutaj mana podstawionego. W poprzednim odcinku bawiłem się pewnego rodzaju ładowaczem, ale on się nie spisał, on był bardzo kiepski. Z tego powodu, że no trzeba było całe te jakby jego łapy złapać naraz. Złapać naraz sporą ilość kłód, aby po prostu on mógł to wszystko podnieść bez problemu. I niestety często zdarzało się tak, on był bardzo też jakiś niestabilny, wiecie. I zdarzało się tak, że gdy chciałem to wszystko podnieść, jakoś ułożyć na tej naczepie, przyczepie, naczepie, no to wszystko się mi wysypywało i było to dość problematyczne. Teraz natomiast mam specjalną naczepę, którą chcę wam dzisiaj zademonstrować. Właściwie nie muszę jej nawet używać, bo tym ładowaczem mogę sobie, o proszę, pięknie załadować, tak myślę. On ma też troszeczkę problemy z porządnym chwytaniem pojedynczych kłód, jak tutaj. O, i tutaj jeszcze jakaś mała jest, to będę musiał już Buffalo z HDS-em złapać taką wąską kłodę. Oj, nie wiem, czy mi się to tutaj zmieści. Mam nadzieję, że jakoś to upchamy. Okej. I jeszcze raz. W dół. Pięknie. Dobra. Okej. I udało się. Jedziemy teraz manem. I spróbujemy to jakoś rozładować samym HDS-em i tym moim nowym modem, rębakiem. I zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Powinno być ok, chociaż jeśli będą jakieś problemy, to utniemy kolejne kłody. Myślę, że jakieś krótsze, bo te są troszeczkę za długie. Utniemy kolejne kłody.
I damy na tą fajną nową naczepę. Jeszcze jej nie używałem, ale z tego co widziałem na obrazkach i filmikach wygląda naprawdę obiecująco i myślę, że będzie dużo łatwiej sprzedawać drzewo, czy właśnie przygotowywać je, czy rozładowywać pod rębak, tak? Żeby można było tym HDS-em łatwiej sobie podać drzewo do rębaka. I w efekcie robić trociny. No ale może uda się właśnie z tej naczepy jeszcze załadować drzewo, czy raczej podnieść drzewo HDS-em, więc może jeszcze kupowanie tej specjalnej naczepy nie będzie takie konieczne. Przetestujemy po prostu możliwości nowego rębaka. Jeszcze się tak przejadę, albo dobra. Chciałem zobaczyć, czy ten rębak poprzedni, czy on miał siedzisko dla operatora na HDS-ie. Sprawdźmy sobie. Nie, on też był autonomiczny, czyli wystarczyło sobie wsiąść do ciągnika. Ale to nic, i tak mi się nim ciężko robiło. No zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Mam nadzieję, że lepiej, ale nie kraczmy. Dobrze, i podjedziemy sobie tak. Nie? Myślę, że będzie w porządku. Wysiądziemy i chodźmy do naszego nowego rębaka w modyfikacji. Dobrze, i teraz weźmy sobie specjalną kamerę. O, tak. Tak, rozłożymy podpory. Rozłożymy... O, pięknie, nam się wszystko ustawiło. No i próbujemy. Tutaj mam problem troszeczkę z perspektywą, bo ta kamera nie pozwala mi jakby dobrze dostrzec odległości między kłodą a chwytakiem. Ale może jakoś to będzie. Czy ja już włączyłem urządzenie? Włącz rozdrabniacz drzewa. Jest włączony, świetnie. Okej, okej, chyba już mogę łapać. Ups, jeszcze nie. No właśnie, to jest trochę problem. Tak. Tak, trochę tak do góry damy. I teraz powinno ładnie złapać. To co, próbujemy dwie kłody? Czy uda się w ogóle dwie złapać? Dobra, mamy. Ekstra. Teraz dajemy na dół. Chowamy troszeczkę. O tak. I uwaga, trzymajcie kciuki. Bo to jest kulminacja. Naprawdę długo szukałem jakiejś dobrej modyfikacji do tego HDS-a. Momencik, inaczej ustawimy się. Czy to będzie...
dobra opcja. Ja ustawię inaczej po prostu moje nowe urządzenie. Puścimy tą kłodę. Schowamy podpory i ustawimy się zaraz za naczepą. Myślę, że to będzie dobra opcja, ale pewności nie mam. Zaraz zobaczymy. Dobra, teraz zmieniamy kamerę z powrotem na widok z HDS-a. Dobra. Rozkładamy podpory i włączamy nasze urządzenie. Z tym standardowym rębakiem jest taki problem, że on po prostu tego jedzenia nie chce jeść. <laughs> Po prostu jakby wypluwa. Obejrzyjcie sobie odcinek, jak miałem tam właśnie problem z tym rębakiem, czy rębaczką właściwie, bo okej, to jest właściwie ona. Ops, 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 ops. No dobra, puśćmy, zobaczmy, co się stanie. Oj, puszczaj! Puścisz to? Kurde. Dobra, uwaga, patrzcie! Wow! Haha! Sukces! Świetnie, robią się trocinki. Jest naprawdę super. Jednak ten dłuższy podajnik, nie wiem, co tu właściwie jest lepsze, ale dłuższy podajnik chyba naprawdę zrobił tutaj robotę, bo naprawdę to podziałało tutaj i wygląda to świetnie. Bardzo się cieszę, że tak ładnie zeżarł i w końcu chyba robienie trocin będzie dla mnie przyjemnością. A jest to dosyć dochodowy interes i może tym razem będzie już nawet całkiem przyjemny. O, chwileczkę. O, zrobimy tak. Tak i puszczamy. No patrzcie, moi drodzy. Idealnie. Ha! Świetnie, no mogę nawet długie kłody teraz ciąć. Fantastycznie. Dobra. Tylko trzeba tak pojedynczo wszystkie. A może jest jakiś sposób, aby je wszystkie naraz wpierdzielić do tego rębaka, co? Nie wiem. W każdym razie HDS-em udaje się złapać tylko, a co najwyżej jedną kłodę. A może uda się jakoś dwie. Zobaczmy. Ups, ups, ups. O, trzymajcie kciuki. No, dalej, dalej, dalej. Łap, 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 łap. Okej, dobra, na razie jedna. <laughs> Ciężko będzie.
Puszczamy. Pięknie! Ups. O nie. Coś nie chce złapać, zobaczcie, jest problem. Mam nadzieję, że zaraz się to naprawi. Dalej. Źle, ale coś się tam zahaczyło po prostu. O, naczepę. No jest po prostu super, jest świetnie, naprawdę. Nie spodziewałem się, że ten problem uda mi się załatwić. Zobaczmy, ile mam trocin w naczepie. O, i mogę tutaj wejść, czy nie mogę? No już trochę jest, co? I będziemy je sobie sprzedawać w biogazowni. Nie wiem, gdzie dokładnie się je sprzedaje, albo w elektrowni, jako biomasę, tak? Dobra, mniejsza. Rozładujmy całą naczepę i właściwie cel mojego odcinka mamy załatwiony. Jeszcze weźmiemy sobie, sprawdzimy modyfikację z fajną naczepą, która potrafi sama się rozładować i sprzedamy może trochę drzewa. Tak myślę, że to by była fajna opcja. Nie wiem, czy dzisiaj już to zrobimy, bo jeszcze muszę przecież to wszystko sprzedać. Także może zostawimy sobie to już na następny odcinek. A dzisiaj zajmiemy się tylko i wyłącznie trocinami. Okej. Do góry, do góry, do góry. Tak, o nie, nie spadaj! Nie! Ach! Dobra, musimy to naprawić. Tak i tak. Łap się. Okej. Naprawdę bardzo fajna modyfikacja. Pobrałem już kilka i sobie testowałem i naprawdę niektóre są kiepskiej jakości. Gdzieś te pojazdy jakoś skaczą, jakoś się wywracają. Jakieś są takie no niezbyt dobrej jakości. A tutaj jest naprawdę w porządku. I wygląda na to, że no, zrobimy sobie fajny interes z tymi trocinami. O ile będzie zapotrzebowanie. Ale tutaj nieopodal można te trociny też sprzedawać. Bo tutaj mamy taką naprawdę solidną kłodę. Zobaczymy, czy to zeżre. O, puściło. Tak. No łap się. Aj! No patrz.
Okej. I uwaga. Noż kurde. Trzeba trochę szarpnąć. Patrzcie. Ależ pięknie to idzie, naprawdę. Robota aż się pali. Ups, mamy problem. Troszeczkę się tutaj skrzywiło. O. Zeżar nawet pod kątem. Pięknie. No dobra, mamy trochę trocinek porobionych. I teraz w zasadzie możemy to gdzieś sprzedać. Pojedźmy sobie do... Nie, tutaj jest jakaś chyba elektrownia. Zaraz zerkniemy sobie na mapkę może. Mapka, mapka. Bioelektrownia i biogazownia jest. Ale biogazownia... Tam też chyba możemy sprzedawać trociny, prawda? Ogólnie tutaj jest... Moment, jak to było? To było tak. Trociny. Wióry. O, tak to się tutaj nazywa. Zobaczcie, 2272 euro za tonę. Mam 16 300 litrów wiórów. Czy wiór? Wiórów, wiór. I mogę sobie właściwie je jeszcze zabrać, tylko ja nie wiem dokładnie skąd je się bierze. Patrzcie, że jakoś nie wiem. <laughs> O, wióry, wióry. Skąd się bierze wióry? Cholera wie. Ale ojej, ojej, driftuję, driftuję. Ale zajedźmy sobie tutaj i po prostu sprzedajmy to. Zobaczymy, ile kasy się dostanie. Ja gram na poziomie łatwym, dlatego tej kasy będę dostawał więcej niż osoby, które grają na poziomie trudnym. Ale właśnie chciałem sobie też szybko przetestować to wszystko. No bo grałem wcześniej na normalnym trybie i no tej kasy zdobywało się po prostu bardzo mało. I zanim bym cokolwiek zdążył tutaj odblokować, to by mi się ta gra naprawdę już dawno znudziła. A tak to mogę sobie tutaj te pojazdy potestować, sprawdzić, jak dokładnie działa mechanika gry. I pod tym względem jest super. Dobrze, tutaj się prawdopodobnie zdaje trociny. Zobaczmy. Rozładuj. Ojej, trochę się dostaje z takiej małej przyczepki. Świetnie. Jednak jest to dość czasochłonna produkcja, ale jak się okazuje, naprawdę korzystna. No nic, moi drodzy. Kolejne zmagania Farming Simulator pokażę wam już w następnym odcinku, a tymczasem bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.